2 hours later.
O, co? Bitwa? Skończyła się już? A, to jeszcze 5 minut. No wyszedł! Wyszedł tam! Na Mordor! No napier... w niego! No Duduś, w niego, nie tego! Idioto! No gdzie ty tam strzelasz? Kaj ty tam strzelasz? No na... No debile! Zasrańce! Zaraz załączaj bota, jak się wkurwie. Dawaj, strzelaj w niego, no nie! Sprawa wygląda tak. Macik 15 jedzie na D1, Analix 69 asekuruje go z A1. Potem z A1 przemieszcza się na A6 i broni pozostałą resztę. Ja, jako że jestem liderem drużyny, będę was wspierał z E9. Wy zaatakujecie na G1 i zwalicie konia, tak?
Is your birthday October?
Duduś! Do klanówki dołączaj, ale już! Klan jest najważniejszy. Dawać, wbijać na klanówkę. Nie na randomy. Klanówkę. Nie mów mi, co mamy zadane z historii. Gramy klanówkę. No i cyk fajrancik.
A few moments later.
Siemanko czołgiści i czołgistki. Baboka, pyk, patrz co robię, patrz co robię, na hita go, na hita, pa! Ożeż kurka wodno. Okazuje się, że jestem trochę głupi. O, ale fajne, śmieszne. O, pojadę tam, gdzie zawsze mnie zabijają.
1 minute, 37 seconds later.
No kurde, czemu mnie tam zabili?
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa.
No nie, no jak ten pocisk nie wlazł? RNG mnie znowu oszukuje. Banda złodziei. Tak, bo co? Bo nie kupiłem od was czołgów? Dlatego mam takie słabe RNG? Muszę koniecznie opisać to na forum.